Wiesz, jak się nazywa gość, który straszy dynię? Straszy dynię. Bu, dyń. Dobre, nie? Dobre, dobre.
Skąd ty te suchary wynajdujesz, stary?
Wchodzisz na neta, wpisujesz najlepsze suchary i jest. Ale to wczoraj dwa tylko przeczytałem, a to mi akurat
Dzień dobry.
Dobry.
Merhaba.
Parę słów dla naszych kibiców.
Teşekkürler. Aha, parę słów dla naszych kibiców?
Tak.
Świetne warunki. Jest super boiska. Nic tylko pracować, grać i trenować. Pogoda idealna do grania w piłkę. Co ja tu mam więcej powiedzieć? Staramy się.
Masz nie. Nie wiem, co może zrobić, tak?
Tu mat jest przecież, stary. Jak nie? Przecież jest mat.
Ej, gramy.
Ej, wytnij to. Marko 2000, Marko 2000 najlepsze.
300. To on zaczął.
Dobra, już?
Czekaj, Sławek, bo buty gdzieś.
Czas?
Król Mienowski.
Kurnikowski.
Znalazłeś?
Znalazłem, wody trochę mniej.
Prowadź sobie, tak jest. Obszernie, obszernie ramiona, obszernie, tak. Hop, i ziemia. I nisko. Brawo. Góra, hop, właśnie. Świetnie, o to chodzi właśnie. Brawo. Okej. Brawo. Brawo. Brawo.
Brawo! Super! Zobacz, kurwa. Paznokciami, a już obok słupka.
Brawo, Jasiu! Brawo! Brawo!
Dobra, Adam.
Brawo, Adam!
Nowic Serbia! Ajde! W końcu nagramy tą bramkę moją?
Czekam!
Dobij to, dobij to no! Dobij to! Raków wysyła już 2 miliony euro. Lechia Dzierżoniów! Cristiano z Dzierżoniowa! On i Piątek. Tak jest! A teraz przed państwem Zagłębie Lubin. Dziurę se dam?
Nie wejdzie, nie wejdzie nigdy.
Panie trenerze, pytanie na początek. W jakim celu pan przyjechał do Turcji? Czy kogoś konkretnie oglądać, czy...
No jest grupa zawodników, która u nas w reprezentacji U21 jest, także tutaj też jest Kacper Bieszczad, jest Kutka i chcemy tych zawodników też poglądać, chcemy też tych innych wszystkich tych meczach sparingowych poglądać, także jest to na pewno łatwiej też czasami też na treningu zobaczyć, jak ci zawodnicy się prezentują.
Czy jest szansa, że zobaczymy trenera na którymś z naszych sparingów?
No na pewno jutro będę i tak jak jest, to te sparingi tam, gdzie mamy zawodników, to bardziej mnie interesuje niż tam jechać, gdzie nie mamy tych naszych zawodników.
Szymon, idę z tobą. Zobaczę, co będziesz ładował na talerz.
No to czekaj, to sałatkę wezmę jakąś, żeby nie było. Zobacz, Park Figo, to jest profesjonalista.
Figo, co polecasz dzisiaj na obiad?
Tu jest tyle dobrych rzeczy, że nie wiem, co będzie.
Dlatego wybrałeś sałatę z cebulą.
Zaczynamy od sałatki, ale generalnie wszystko jest dobre.
A ty, Łaki, co polecasz na obiad dzisiaj?
Aktualnie to biorę zawsze na początek sałatkę, żeby taką przystaweczkę sobie zjeść. A później to makaronik jakiś, jakieś mięsko dobre. No i w sumie tyle. Jakąś dobrą później kawkę i deserek i na drzemkę.
Bartosz, a ty co polecasz na obiad?
Jakiegoś kurczaczka tutaj znalazłem fajnego. Wydaje się zdrowy.
O, to wygląda spoko.
Ale dopiero będę mógł ocenić po zjedzeniu.
Co to jest?
Do smacznego.
To dla tam, dla kogoś innego.
Sasza, pokaż, co tam masz na talerzu dobrego dzisiaj na obiad. Pochwal się. <laughs> Macieju, pokaż, co tam.
Życzę ci niemiło, że mi...
Rosołek?
Niemiło ci życzę, że mnie filmujesz, jak jedzenie sobie nakładam.
Szymon, pokaż, co w końcu wybrałeś.
Proszę bardzo. Do tego sałateczka.
Same zdrowe rzeczy.
Same zdrowe rzeczy.
Co tam?
Co tam jeszcze dokładasz?
No nie wiem, chciałem małego, ale nie mam małego, to nie biorę chyba. To nie jest taki mały, wezmę tego.
Spejson, a ty co polecasz na obiad dzisiaj?
No dzisiaj klasyk, makaron, mięso. No i zobaczymy, co dalej, nie?
Guri, show me what you have on your plate.
Rice, salmon, chicken, cheese, but I don't know this <laughs> name. It's top.
Look tasty.
Yeah, look tasty.
Jak się spieszyłem.
Robert, puli spadł.
Druga piła już idzie. Tak, brawo.
Kameruję to od tyłu i ja
Patrz, ja ci pokażę, ja ci pokażę. Przecież ci pokazuję, no. Jachu, czwarty dzień.
Puławę. O, to mamy puławę w lewo.
Oj! Jak leciało. To było to w końcu.
To jest ta rutyna.